Gonna take you down slow.
Cześć, cześć, tutaj Michał Siwa z tej strony, czyli misiekbit, a to jest The Division, otwarta beta. To jest akurat ciąg dalszy tego, co wcześniej sfilmowałem. Przepraszam, że nie mogę zmieścić tego w jednym klipie, ponieważ, jak już mówiłem, jeszcze nie zapoznałem się z możliwością instalacji większych klipów wideo. O, tutaj właśnie stosujemy nasz, jakby to powiedzieć, naszą przydatną bombę.
We got word you found everything that night.
No i udało nam się bossa załatwić. Mission complete, nagroda i tak dalej.
I hope you didn't get any blood on your gear. It's the hardest stain to get out of the laundry.
A tutaj co mamy? Pistolet i tłumik. Pistolet i tłumik, no, może być. Dobra, teraz trzeba będzie się wyleczyć. Od razu lepiej. Nie ma to jak świeża dawka morfiny o poranku. Co my tutaj mamy? O! Militarny pistolet M9, czyli taka słynna Beretta. Tutaj znajdziemy już tylko, jakby to powiedzieć, części do produkcji danego przedmiotu, modyfikacji i tak dalej. Niestety nie jest ona możliwa, niedługo zaraz sami się dowiecie. Zobaczmy. O! 1911. Najpopularniejsza broń w Stanach Zjednoczonych. Przez najbliższy czas będę mógł ją nosić. Pewnie zauważyliście, że jest możliwość craftingu broni. Także jej wymiana. Tutaj możemy sobie wymienić pistolet maszynowy na dubeltówkę. Zdecydowanie będzie przydatniejsze od tego pistoletu maszynowego. O, i tutaj mamy bardzo słynny karabin M4. Mamy możliwość montowania różnych dodatków jak tłumik, celownik, nowy magazynek, podpora, a nawet skin do broni jak w CSGO. Tutaj też mamy modyfikacje do ubioru, lecz niestety takich modyfikacji nie mamy. I oczywiście niektóre z urządzeń mają też specjalne zdolności. O, możemy się też przyjrzeć broni, co mnie bardzo zadowoliło, bo w poprzednim gameplayeru, w tym pierwszym, co był The Division w 2013, była możliwość zobaczenia broni podczas jej podnoszenia, zaś tutaj mamy możliwość inspekcji, mając już tą broń. To mi się najbardziej spodobało. O, mamy lepsze rękawiczki, to ubieramy je.
Oczywiście te z białym, te białe, te rzeczy to są takie zwyczajne, powszechne, zaś te zielone mają jakąś małą modyfikację. Na przykład lepszy damage z danej broni, szybsze przeładowanie i takie tam. Są jeszcze nasze wyniki, co mamy, czego nie mamy. O, a to są właśnie te skiny do naszego ciała. No tutaj mamy taką czapkę, no. No na razie założę tą czapkę, no zobaczymy, jak wyjdzie. Przecież nie pozwolę, żeby mi głowa marzła, nie? No, z czasem uzbiera się więcej skinów i się zobaczy, jak to będzie wyglądało, no. Trochę dziwnie wyglądam jak jakiś menel z karabinem. Ale dobra, może znajdę lepsze skiny. Jak sami zauważyliście, w tej grze nie można upaść na amen, że tak powiem. Że po prostu od razu się nie umrze. Trzeba ustawić się w odpowiedniej wysokości nad danym obiektem i wtedy nasz bohater będzie mógł spadać bez utraty życia. No chyba że staniemy za jakąś osłoną i wtedy przeskoczymy, to wtedy spadniemy i odbierze nam trochę tego życia. Obok nas jest metro, nieczynny rzecz jasna, dzięki któremu możemy, jakby to powiedzieć, dostać się na niższe poziomy i zdobywać lepsze przedmioty. Zwłaszcza w ciemnej strefie. Tutaj znaleźliśmy takie zadanie poboczne, tak przez przypadek, no to je postanowię je odtworzyć. Nie będę gadać podczas grania, bo wiem, że lubicie to oglądać, kiedy ja na ten temat nie gadam. Będę gadać podczas chodzenia i tak dalej. Miłego oglądania.
We're not fighting pros here. Got no strategy. We can beat them. We're not fighting pros here. Get these looters on the run. If you hadn't showed up, things might have gone very different. Couldn't have done it without you.
If you hadn't showed up, things might.
You're dead, shitbag! Shit again!
Nice, easy mark.
Take a shot! Ready to knock some heads. Man, I'm not worried about the JTF.
Watch. They'll get you next.
I heard something. You hear something? Here's a what? Oh! Damn it! No! Breathe deep!
Get him out of cover! Finish it off, Joe!
I think we got enough to take you. You won't last. You won't last.
Things back in hell.
Too bad for you.
Shoot him dead.
Good luck out there.
Finally! Oh, thank you so much. That was terrifying. Now I need to get the hell out of here.
No, naszym głównym zadaniem chodziło o to, żeby uratować jednego z naszych, czyli takich policjantów, czy tam, jak to, chyba żołnierzów, policjantów, no w każdym razie uratować jednego z naszych sojuszników.
We haven't had a lot of luck scouting Times Square.
Przebijając się właśnie przez hordę przeciwników.
Akurat zdobyliśmy kilka dodatków, jak ten celownik. Niedługo będziecie mogli zobaczyć go w akcji, jak on działa. Będzie też możliwość skinów, ale nie mamy.
Worst part is
Niestety jeszcze nie mam. Ale spokojnie, może mi się uda trafić, dropnąć jakiś. Tak, na razie mamy w pistolecie tłumik. Jesteśmy teraz hitmanami.
freezing my butt off. Good luck out there.
No, tutaj akurat zdobyliśmy też fajny plecak, zielony. Z lepszym pancerzem.
I've taken out a lot of JTF.
O, jeszcze chyba ten pistolet zdobyliśmy. A jakaś M9. Nie za bardzo się tym przejmuję, nie lubię M9. Zbyt powszechne.
Back in the day, the UN was supposed to help us out. Now we gotta go rescue the...
Ja wolę coś, co jest mało powszechne, jak CZ 75, o. Albo Glock? Nie, Glock też jest zbyt powszechny. No, takie mało powszechne bronie, no. Ciekawe, czy tutaj będzie też Desert Eagle. No wiecie, taka mała armata, że tak powiem. <laughs>
We know that the base of operations is under siege from whatever criminals have taken over Madison Square Garden.
No dobra, będziemy się wybierać do głównej misji.
We don't have numbers and they don't seem to have a leader, but the JTF is stretched thin.
Możliwe, że zdradziłem wam na początek, na czym ona będzie polegała, ale nic nie szkodzi, jeszcze nie wszystko stracone.
This has to be our first priority, Agent. Get our base back, and we'll go from there.
Mówienie, co się zrobiło, a czego się nie pokazało, to co innego, nie?
Yeah, there's nothing good here.
Hurry up, man. I got a bad feeling about
Yeah, nobody's gonna bust
O, przy okazji mamy też możliwość pokazywania różnych rzeczy, jak na przykład, o, no właśnie, nasz pajacyk,
Yeah? We done here?
salutowanie, pomachanie i tak dalej. O, przeciwnik. Kurde, ja go nie zauważyłem, no. Ja nie mogę.
Those guys with the
We don't have
Dobra, spokojnie, postaram się poprawić na przyszłość.
flamethrowers take care of around.
Grunt, że jeszcze mnie nie zauważyli. Pewnie myślicie, że mógłbym do niego podejść i z cichacza go załatwić, ale nie, nie ma takich rzeczy, nie.
I think we've got enough to take you.
To nie jest, kurde, że The Division w tym, no, Destiny normalnie podchodzisz i jeb, jeden raz pięścią i już. Nie, nic z tych rzeczy, tutaj trzeba się porządnie męczyć. Chociaż wracając do Destiny, muszę przyznać, że jest nawet trochę podobnie zbudowany. No, taki sam system strzelania, znaczy podobny. No w ogóle taka rozgrywka jest trochę podobna, no. Różnica jest taka, że tutaj mamy perspektywę trzecioosobową i głównie związany z Nowym Jorkiem, a w Destiny mamy całą galaktykę. Nawet nie jedną nawet.
Tutaj my mogliśmy znaleźć sprzęt elektroniczny, który pozwoli nam craftingować różne rzeczy. No niestety, jak już wam wcześniej opowiadałem, no nie mamy takiej możliwości. Zaraz dowiecie się dlaczego. Chciałem sprawdzić, czy te drzwi da się otworzyć. Niestety okazało się, że się nie da tych drzwi otworzyć. No nie wszystkie drzwi można otworzyć. Niektóre to są tylko ozdóbki. Chociaż nie zawsze. Też możemy znaleźć otwarte pomieszczenia, w których możemy wchodzić do cudzych mieszkań, ograbiać ich, zdobywać różne przedmioty dla cywili, dla siebie, broń, skiny i takie inne duperele. Właśnie najwięcej skinów to możemy znaleźć w cudzych mieszkaniach, kiedy zaglądamy do danej szafy. No też dobrze, jakby to wam powiedzieć, no. Twórcy doskonale rozmieścili odpowiednie rzeczy. Na przykład ciuchów nie znajdziemy na przykład w jakiejś torbie uwalonej gdzieś po środku drogi, czy skrzynkach, gdzie powinno być broń, tylko normalnie w szafie, jak każde ubranie, czy tam w komodzie. Zaś w zwykłych torbach możemy znaleźć różne rzeczy, w których byśmy normalnie przenosili w czasie apokalipsy, jak jedzenie, pożywność i tak dalej. Zaś w porządnych skrzyniach z zabezpieczeniami to pewnie ludzie by trzymaliby jedynie co? Broń. Broń właśnie, żeby żaden wróg czy inny człowiek jej nie odebrał, kiedy my ją będziemy gdzieś bezpiecznie trzymać. Żeby nie wykorzystał przeciwko nam. Bardzo to twórcy przygotowali dobrze. No. No dobra, no to wychodzimy ze świata elektroniki cyfrowej. No i idziemy wykonać główną misję. Ale to oczywiście w kolejnym odcinku będzie. Niestety, no. Co ja będę wam, kurczę, wszystko pokazywać, nie?
Glad you're with us.
O, mamy nowego cywila, coś nowego nam da?
Careful. Careful now.
Ciekawe co? A niestety za bardzo się przestraszył, to nic mu nie daliśmy, kurde. No cóż, trudno się mówi, no takie błędy się zdarzają, no. Niedługo zobaczycie kolejny odcinek, tym razem z misją główną, obiecuję. Trzymajcie się, cześć, lajkujcie, komentujcie i tak dalej. Heja!
Alert. Intercepting JTF radio traffic.